Witajcie kochani. Dzisiaj oczywiście o bursztynowym skarbie. To jest olejek do pielęgnacji, ale również cudownie sprawdzi się do masażu twarzy. Ta cudowna formuła jest pełna natury i luksusu, bo to jest naprawdę bardzo luksusowe serum, które zawiera w swoim składzie olej z opuncji figowej, olej z morwy indyjskiej, cudowny olej cedrowy bardzo wysokiej jakości i najcudowniejszy na świecie olej buriti. Gdy pierwszy raz zobaczyłam właśnie ten olej, to skojarzył mi się właśnie ten kolorek z bursztynem, naszym bursztynem bałtyckim i stąd właśnie ta nazwa bursztynowy skarb. Formułę dodatkowo wzbogaciłam o witaminę C, naturalną jej postać, witaminę E i bioretinol roślinny, aby rozświetlić i ujędrnić i ochronić Twoją skórę każdego dnia. Dodatkowo tutaj mamy cudowny zapach mango, który wszyscy uwielbiamy, który sprawi, że ta pielęgnacja stanie się nie tylko codziennym obowiązkiem, ale również magicznym rytuałem. Cóż mogę powiedzieć? Jeżeli chcielibyście, to jest to zestaw. To jest zestaw, bo MykoElixir to jest adaptogenami grzybowymi, natomiast to serum zawiera wszystkie te oleje, które znajdują się właśnie w tym kremiku. Więc macie tutaj cudowny zestaw do swojej twarzy. Możecie używać kremik na dzień, serum na noc lub masaż w ciągu dnia olejkiem. To już Wasza indywidualna sprawa, jak podchodzicie do Waszej codziennej pielęgnacji. Ja kremik używam na dzień, serum używam na noc i jeszcze dodatkowo masuję nim twarz w dzień. Więc to jest naprawdę mega luksusowy zestaw. Polecam Wam serdecznie.